Napisałem w mojej książce, że życie jest podróżą albo niczym. I rzeczywiście podróże były chyba treścią mojego życia. I faktycznie te podróże były treścią mojego życia. Tak jak umiałem, opisałem je w kolejnych wspomnieniach. Ale również ważną dla mnie była muzyka. Kochałem muzykę, kochałem muzykę ze wszystkich krajów, kochałem bluesa na Wyspach Dziewiczych, kochałem bossanowę brazylijską, kochałem salsę kubańską i, i ta muzyka czasem, jak zamykam oczy, wciąż we mnie gra i obrazy wyniesione z tamtych podróży jakby nabierają swojego własnego życia. To jest wspaniałe przeżycie. No, fajne to było. Jak czytam, rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty siódmy przyniósł kilka poważnych sukcesów zawodowych. Sprzedałem drugą wiertnicę palownicę i dwie używane koparki z Francji. Jak pamiętam, zaproponowałem też geosyntetyki, które były na nowum, czyli w naszej, w naszej firmie, a potem się odbyły nasze pierwsze wakacje. I te wakacje były na wyspach Porquerolles we Francji. Odważyłem się po raz pierwszy wynająć jachtę i to było cudowne przeżycie, kiedy jedliśmy razem śniadanie z Johnem Malkovichem.
Ale to były czasy, kiedy jeszcze nie znaliśmy się. Potem opowiadałeś jeszcze o wyjazdach do Grecji, do, na Sycylię, do Stanów Zjednoczonych.
Tak było, tak było, ale potem razem byliśmy na Seszelach, na Polinezji Francuskiej, na wielu innych miejscach. Bahama, Malezja z pociągiem Orient Expressem, no i oczywiście Australia, którą kiedy, gdzie mieliśmy i część drogową, i część oceaniczną, i nurkowanie w rafach koralowych.
No tak, najlepiej wspomina się przy kominku.
Zgadzam się.
Posiedźmy przy u nas przy kominku i powspominajmy.
A pamiętacie, kochanie, jak zaczynaliśmy budować naszą willę Irma? Pamiętasz, Ręka, w którym to było roku?
W dwa tysiące szóstym, a może nawet w dwa tysiące siódmym. Staraliśmy się, żeby dla każdego naszego członka rodziny był pięknie przygotowany pokój. Mamy wspólną, liczną, y, nową rodzinę, a to dlatego, że połączyliśmy nasze losy wkrótce przed ukończeniem sześćdziesiątego roku życia.
Prawda.
Naszym dzieckiem jest Amago i Irma.
I to właśnie tutaj zapraszamy Was wszystkich, rodzinę, przyjaciół i również z Wami i z, czasem z partnerami biznesowymi podróżujemy po całym świecie. I to dziękuję Wam za to bardzo.
Dziękujemy.
Dziękujemy.